Hej moliczki, przyszedł luty i ja przychodzę do Was z kolejnym filmikiem z poleceniem czterech zaskakujących historii, które ukazały się między lutym i marcem, czyli też ukażą się. Będą to moje trzy patronaty, dwa, które zostaną wydane w lutym, są wydane w lutym, jeden, który ukaże się początkiem marca i jedna książka, która po prostu naprawdę bardzo mi się spodobała, a wyszła w styczniu. Więc co? Zaczynamy! Pierwsza historia jest to Aktor Gra zmysłów. Możecie podglądnąć oczywiście okładeczkę. Jest to moje siedem na dziesięć autorstwa Eweliny Dobosz i wydawnictwo Niegrzeczne Książki. Co do autorki, to chciałam tak Wam zdradzić, kto mnie aż tak dobrze nie zna, że patronuję jej wszystkim książkom od debiutanckiej i jestem bardzo z tego dumna, bo naprawdę lubię historie, jakie tworzy i lubię jej pióro, więc zapamiętujcie tą historię. Oczywiście za chwilę przybliżę Wam każdą książeczkę po kolei, dam moją opinię. Druga książka jest to I będę Cię kochać aż do śmierci Anna Kasiuk. Jest to moje osiem na dziesięć, również mój patronat, wydawnictwo Jaguar. Jest to kolejna książka, której mam przyjemność patronować tej autorki. Tutaj macie Następna będziesz ty. Świetna, lecz te dwie są zupełnie inne, zupełnie inne historie. Zaraz Wam zdradzę, o czym będzie ta, lecz dostaniecie tutaj takie nowe wcielenie, bym powiedziała, autorki. Świetne. Trzecia w kolejce jest to książka Jego wróg, Beata Majewska, wydawnictwo Miraż. Moje osiem na dziesięć, mój marcowy patronat. Jest to trzeci tom cyklu. E, tu macie a, wcześniejsze dwa. E, są to książki ściśle ze sobą powiązane, więc musicie je czytać po kolei, ale dostarczą Wam lawiny emocji, więc tu dwie poprzednie, a tu macie tą najnowszą. I na sam koniec mam dla Was Zderzacz. Joanna Łopusińska, styczniowa premiera, wydawnictwo W A P. I jest to no, zaskakujący thriller naukowy. No to co? Wiecie, o czym będzie ten filmik, więc zapraszam Was teraz po kolei na opinię o każdej z tych książek.
I zaczynamy od Aktor. Gra zmysłów. Jak sam tytuł mówi, jest to bardzo erotyczna historia, która pobudzi Waszą wyobraźnię. Według mnie idealna na ten lutowy miesiąc, żeby Was rozgrzać. Jest to historia z typu, można powiedzieć, takich bardziej lżejszych, ale które będą zaskakiwać Was nieraz zwrotami akcji i to tak mocno. Warto jeszcze podkreślić, że jest to czwarty tom cyklu Faceci do wynajęcia. Wszystkie wcześniejsze wiszą na blonderce, na moim blogu, możecie sobie przeczytać na ich temat. Każdy tom napisała inna autorka, świetna autorka. I każdy tom jest to zupełnie inna historia, niepowiązane ze sobą, ale właśnie takie rozgrzewające i fajne lektury. Ale wróćmy do fabuły. Mamy tutaj Natalię, która ma dwadzieścia cztery lata, skończyła właśnie studia astronomię. No dość nietypowo można powiedzieć. Jest z niej taka Zosia Samosia, która nie przyznaje się do błędów i wszystko chce robić sama. Czemu skończyła takie studia? Bo nie dostała się na te, które chciała i nie chciała się przyznać rodzince do tego faktu. Ale udało się, jest po studiach, no tylko problem teraz, co z pracą. Tutaj z pomocą przychodzi do niej ciotka, która mieszka w Los Angeles. Potrzebuje ona wyjechać na kilka tygodni na upragniony urlop. W tym celu musi znaleźć za siebie zastępstwo. No i wychodzi z propozycją do naszej Natalii. Żal nie skorzystać, prawda? Polecieć z Polski do Los Angeles, popracować, przeżyć przygodę, no i zarobić dobre pieniądze, bo właśnie ta praca to są dobre pieniądze. No, a czym będzie się zajmować? Będzie główną gospodynią w domu bogacza. Na początku jest troszkę zaskoczona, skąd takie pieniądze, o co chodzi. Dowiaduje się, że będzie pracować u aktora Dawida. Inne osoby, można powiedzieć, byłyby w szoku. O Jezus, to on, ten z telewizji. No ale nasza bohaterka nie jest taka, ona nie żyje światem celebrytów, filmami, skupiła się na nauce, no i teraz można powiedzieć, jest do tyłu. Więc wyjdzie tu taka zabawna historia, o której Wam powiem, ponieważ ciotka nie wyprowadzi ją z błędu, a ona pomyśli, że będzie pracować u aktora porno, przecież taki dom, wszystko i w ogóle. Ta ciotka ją nie uświadomi, że to po prostu normalny Pracodawca, normalny aktor filmów, więc jak za pierwszym razem spotka właśnie swojego <laughs> pracodawcę, wypali mu na ten temat, że o, aktor filmów porno. Wyobraźcie sobie, jak będzie wyglądać właśnie ich zapoznanie. No zacznie się na pewno zabawnie i dość niezręcznie. Między tą dwójką będzie wyczuwalna chemia, ale nasz bohater będzie też dość taki wredny, opryskliwy. Czemu? No, doczytacie, to zrozumiecie. Bieg zdarzeń sprawi, że wylądują oni razem również na Hawajach. No, zabierze swoją pracownicę na krótki urlop, urlop w ramach pracy. Tam bardzo dużo się wydarzy również i to wszystko wywróci do góry nogami życie naszej Natalii. Z jednej strony można powiedzieć bajecznie, z drugiej koszmarnie, bo konsekwencje tego wszystkiego no, będą nieprzewidywalne nawet dla czytelnika. Przyznam szczerze, że nie spodziewałam się tego, jak pociągnie fabułę nasza autorka. Poznacie, jak to jest żyć w blasku fleszy, ale też jak wygląda ten świat tak od podszewki, różne intrygi i niemiłe zdarzenia. Więc jak widzicie, będzie erotycznie, zaskakująco, zadziornie, ale też można powiedzieć niebezpiecznie. Więcej nie mogę Wam nic na ten temat powiedzieć, bo za bardzo połapalibyście się w fabule. Mam nadzieję, że zainteresowałam wam, Was tą książką, e, ponieważ no, jest ona warta Waszej uwagi, pobudzi Waszą wyobraźnię, no i mogę śmiało stwierdzić, że jest ona idealna dla niegrzecznych czytelniczek. I będę Cię kochać aż do śmierci. Przyznam Wam szczerze, że po przeczytaniu tej książki długo siedziałam i zastanawiałam się nad miłością, nad tym, ile jesteśmy w stanie dla niej poświęcić, ile ona nam daje i jak wiele. No, myślę, że każdy z Was po tej lekturze zastanowi się nad tym samym i doceni tą prawdziwą miłość. Ale wróćmy do fabuły. Mamy tutaj Ritę. Jest ona matką dwójki dzieci, żoną. Jest to kobieta, która wydawałoby się, że ma wszystko. Prowadzi pensjonat, mąż ma bar w miejscowości, finansowo naprawdę dobrze stoją. Jednak jej życie nigdy nie było usłane różami. Gdy była młoda, kochała bardzo mocno. Była zaręczona, miała brać ślub z Tomaszem. Niestety dzień przed ślubem dochodzi do incydentu. Mężczyzna staje w obronie swojej ukochanej i kończy się to tragicznie. Trafia on na lata do więzienia.
Niestety to wszystko przerywa szczęście, jakie mieli. Nie wie on też, że w tym momencie jego ukochana była w ciąży. Teraz młoda kobieta zostaje sama i musi sobie poradzić z tym, można powiedzieć, problemem. Tak poznaje Jana, który przygarnia ją pod swój dach, można tak ująć, zakochuje się w niej. Teraz jest jej mężem. Mają razem synka, wychowują obydwojga chłopców jak własnych. Jednak jej życie tylko z pozoru jest w tym momencie piękne i stabilne. Jej ukochany po ślubie okazało się, że jest bardzo porywczy i zazdrosny. I swoją zazdrość wyładowuje na niej. I tak właśnie sielanka, którą miało mieć piękne małżeństwo, kończy się. Dochodzi do różnych scen dramatycznych. Po jednej z nich wszystko ulega zmianie, gdy posuwa się o krok za daleko. W jej obronie, można tak powiedzieć, staje policjant z miasteczka, Piotr. Tylko tego mężczyzny boi się Jan, bo jest policjantem i wie, że mógłby wsadzić go za kratki. Więc tylko o niego nie jest zazdrosny, zaborczy i akceptuje go i szanuje. Nie wie on jednak, że jego ukochana ma z nim romans. Mhm. Piotr, bo o nim mowa, jest kochankiem naszej bohaterki, to on daje jej chwilę uniesień, spełnienia. Przy nim czuje się bezpieczna, lecz nigdy nie odważy się na krok, przynajmniej póki co, żeby było z tego coś więcej. On ma żonę i córkę, ona ma rodzinę i wydaje jej się, że musi w tym wszystkim trwać. Żeby tego wszystkiego nie było mało, mijają lata i w miasteczku pojawia się Tomasz. Wyszedł z więzienia i zapragnął odnaleźć swoją ukochaną. Chce, żeby było jak dawniej. Niestety minęły lata. Ona się zmieniła, już nie jest tą wesołą, pełną życia, radosną dziewczyną. Teraz jest odpowiedzialną kobietą, której życie dało popalić i zmieniło ją. Więc jak widzicie, trzej mężczyźni, Tomasz, Jan i Piotr, i ona jedna, Rita. Każdy ją kocha na swój sposób. A kogo ona aktualnie kocha? Była miłość? Teraźniejsza i była mąż, który krzywdzi, i kochanek. Czy któraś z tych trzech osób jest w stanie dać jej tak naprawdę bezpieczeństwo i spełnienie? Wszyscy trzej uważają, że ją kochają. Jaki będzie finał? No powiem Wam, że tutaj niełatwo odgadnąć, a mnie sam finał naprawdę zszokował.
I właśnie długo siedziałam i myślałam właśnie o miłości po zakończeniu tej książki, bo pokazuje ona właśnie taką prawdziwą miłość, że dla ukochanej osoby, gdy jesteśmy prawdziwie zakochani, prawdziwie kochamy, jesteśmy w stanie zrobić wszystko, żeby była szczęśliwa ona, a nie my. Kto da jej szczęście? Czy ktoś z tej trójki? Dużo sobie poczytacie na temat ich perypetii, będą zawiłe, niebanalne, będą chwile uniesień, płaczu, bólu. Wszystko będzie takie prawdziwe, naprawdę to mogło się zdarzyć, czy zdarza się niektórym kobietom, mężczyznom. Polecam, świetna, prawdziwa historia miłosna, bolesna, ale też w której można doszukać się pozytywnych aspektów. I przyszedł czas na marcową nowość Jego wróg. Tu Wam pokażę jeszcze raz. Wcześniejsze tomy musicie doczytać, jeżeli chcecie czytać ten. Są one równie mocno emocjonujące, każdy dostarczy Wam innej gamy emocji. A ten będzie świetnym, można powiedzieć, zwieńczeniem całej serii. Mega zaskoczy czytelnika. Kto nie czytał wcześniejszych tomów, od razu mówię, nie słuchacie tego fragmentu filmu, bo będzie to dla Was duży spoiler. Nadrabiacie najpierw poprzednie. Wracajmy do fabuły. Iza, jak wiecie, zostaje zatrzymana na lotnisku i oskarżona o handel narkotykami. W krajach arabskich jest to bardzo duże przestępstwo, w Arabii Saudyjskiej jest to okropne wykroczenie. Trafia ona do aresztu, do więzienia i czeka na rozprawę. I to, co tam przeżyje, będzie koszmarem. Powiem Wam, że gotowało się we mnie, miałam strasznie dużo emocji skrajnych w sobie. Pisałam wtedy do autorki, <laughs> musiałam się komuś wygadać, a Wam jeszcze nie mogłam. Więc rozmawiałam z autorką, która i tak mnie uświadomiła, że przedstawiła wszystko w trochę łagodniejszym świetle, żeby czytelnik dał radę. Po tym okresie nasza bohaterka już nigdy nie będzie taka sama. Po tym, bo Omar się pojawi i wyciągnie ją z tego koszmaru. Oczywiście nic za darmo. Jednak nie powiem Wam, o co chodzi, doczytacie, dowiecie się. Summa summarum, nasza bohaterka w końcu dotrze do ukochanej Polski, ale już nie taka jak dawniej, załamana, doświadczona okrutnie przez życie. Na lotnisku spotka swojego dawnego znajomego, który widząc, w jakim jest stanie, postanowi, choć wbrew jej woli, zająć się ją, pomóc jej i przygarnia ją pod swój dach. Chce jej dopomóc, żeby stanęła na swoje nogi. Tak poznaje też po części, bo wszystkiego mu nie wyjawi, Iza poznaje jej historię.
No i tutaj mam dla Was mały spoiler, ale nasza autorka pozwoliła mi na to, więc uwaga, spoiler. Iza zachodzi w ciążę. Wydawałoby się, że to w końcu jest ten moment, udało się, szczęśliwa, założy nową rodzinę. Niestety, nic bardziej mylnego. W najmniej odpowiednim momencie pojawia się ponownie Omar. I nasza bohaterka znowu jest do niego przywiązana, czy tego chce, czy nie. Nie chce, ale musi. Gdy powróci do jego pałacu, życie będzie wyglądało zupełnie inaczej. Ich relacje ulegną kompletnej zmianie. Nie mogę Wam za dużo o tym fragmencie dużym książki opowiedzieć, no bo jest to zbyt istotne, zbyt byście się połapali w fabule, lecz będą to ciężkie momenty, bardzo zawiłe relacje psychologicznie. No, autorka nie oszczędza bohaterów i czytelnika, oczywiście. Przyznam Wam szczerze, że końcówka książki była po początku tym najbardziej, jak dla mnie, emocjonującym momentem, gdzie znowu musiałam pisać do autorki pełna, nie wiem, gniewu, złości, różnych takich skrajnych emocji. Musiałam sobie z nią pogadać. I tutaj Wam powiem rzecz, która Was zaskoczy, na pewno osoby, które już znały moją opinię o wcześniejszych tomach. Omar w tej końcówce książki wzbudził we mnie emocje, które myślałam, że nie jest w stanie. Taką jakąś nutkę zrozumienia, sympatii w tym wszystkim. Pierwszy raz stwierdziłam, że ten mężczyzna naprawdę kochał naszą bohaterkę, kocha. Tylko jest to chora, toksyczna miłość, ale jednak kocha. No nie zdradzę Wam, co się stało, że moje stwierdzenie tak się zmieniło, bo jak wiecie, nienawidziłam praktycznie od początku tego mężczyzny, lecz na koniec zrozumiałam w pewnym sensie jego miłość i trochę mu, kurczę, współczułam, co dla mnie jest dziwne akurat przy tego typu mężczyznach, no ale jednak. Nasza bohaterka Iza przeżyje wiele, końcówka będzie, och, jazdą bez trzymanki, można tak powiedzieć, ale wszystko będzie świetnie przemyślane, dograne, nie można się do niczego doczepić. Według mnie jest to świetny tom, który jest inny niż poprzednie, ale dający równie dużo e, skrajnych emocji, a to czytelnik lubi. Więc myślę, że jest to obowiązkowa lektura dla fanów poprzednich, a kto nie czytał, nadrabiacie, jeżeli chcecie poczuć gamę przeróżnych emocji i poznać historię Polki, która wyszła za Araba, można tak powiedzieć, ale księcia.
I na koniec mamy Zderzacz. Jest to thriller naukowy. Przyznam szczerze, że mm, thriller naukowy pierwszy raz w swoim życiu czytałam, bo thrillery, jak wiecie, bardzo lubię, uwielbiam wręcz. E, może to nie być lektura dla każdego, no bo jest to thriller naukowy, będzie w nim sporo nauki i fizyki. Aczkolwiek ja, jako osoba, która nie znosiła fizyki w szkole, połapałam się wszystkim, zrozumiałam i przypadł mi do gustu, więc myślę, że powinniście dać mu szansę. Jest to niełatwa historia, która ma w sobie też sensację i kryminał. Dobra lektura. Ale wróćmy do fabuły. Awa przyjeżdża w odwiedziny do swojego brata. Nie nacieszy się jego obecnością za długo, ponieważ na drugi dzień mężczyzna zostaje znaleziony martwy w swojej pracy w wielkim zderzaczu. Był on naukowcem, który odkrył pewne niewygodne dla firmy fakty. Tylko czy to mogło być przyczyną jego śmierci, czy to był wypadek? Jednak większość nie chce wierzyć, że był to wypadek. I rozpocznie się śledztwo i walka z czasem, można powiedzieć też o życie i o prawdę. Noaha, bo to był brat naszej bohaterki, odnajduje martwego jego przyjaciel, przyjaciel Alex. I to on będzie chciał Awie pomóc w poznaniu prawdy, też nie będzie wierzył w to, że mógł to być właśnie wypadek. Razem wyruszą, jakby powiedzieć, w niebezpieczną podróż, żeby poznać, co odkrył brat i jakie to ma istotne znaczenie. Jednak nie tylko oni będą chcieli poznać prawdę, bo wiadomo też policja, tak samo pewna profesor Franceska, która pracowała z Noahem. I te wszystkie osoby i wiele innych, bo tu będzie naprawdę wiele postaci, które wniosą bardzo dużo do książki. Wszyscy będą chcieli jednego: dowiedzieć się, co odkrył nasz bohater, przejąć to, bo musiało być to naprawdę istotne dla badania i dla społeczeństwa. Będzie tutaj bardzo dużo intryg, niebezpieczeństwa. Przez chwilę nie będziecie się nudzić, nie będziecie mogli się od tej historii oderwać do samego końca. Będzie niebezpiecznie, zagadkowo, będą trupy i nie będziecie do końca wiedzieć, kto przetrwa to starcie. No i kto jest wszystkiemu winien. Jeżeli chcecie poznać prawdę, zapraszam Was do przeczytania tego thrillera. Wyszedł on w styczniu, więc jak najbardziej możecie po niego już sięgnąć. Ja po prostu polecam.
No i co? To już koniec. Mam nadzieję, że to spotkanie spodobało się Wam. Jeśli tak, poproszę o lajka, komentarz. Napiszcie, co sądzicie o przedstawionych przeze mnie książkach, czy którą już może czytaliście, czy któraś przypadła Wam do gustu i zamierzacie. Oczywiście, jeżeli macie jakieś inne pytania, piszcie. No i dajcie znać, co może chcecie jeszcze ode mnie usłyszeć. Ja już oczywiście mam plan na kolejny filmik dla Was, więc oczekujcie, będzie on również w lutym. No i nie zapomnijcie proszę o subskrypcji i dzwoneczku, żebyście byli na bieżąco z tym, kiedy i co wpada. Dziękuję Wam za dzisiejsze spotkanie i czytajcie!